Karol i Łukasz urodzili się 16 lipca 2006 roku. Były coś typu otwieranie, zamykanie szafek, trzaskanie tymi szafkami, chodzenie od pokoju do pokoju, ale to wydawało mi się, że to po prostu jest normalne, tak, że to dzieci małe są, więc nie widziałam w tym nic złego. Opiekunka, która się opiekowała Karolem i Łukaszem, powiedziała mi, że Pani Agnieszko, kiedyś przyszłam po prostu pewnego dnia z pracy i powiedziała mi: Pani Agnieszko, Karol i Łukasz wydaje mi się, że mają autyzm. No i w momencie, kiedy zaczęłam sama już podejrzewać, no to stwierdziłam, że ich zapiszę na diagnozę. Przy tym bilansie dwulatki szło, że nieprawidłowo, w ogóle nic jest nieprawidłowe, tak? Rozwój nie idzie tak, jak powinien iść. No i wtedy nas skierowano do ośrodka wczesnej interwencji, żeby po prostu w celu dalszej diagnozy, ale ogólnie była postawiona diagnoza opóźnienie rozwoju psychoruchowego.
Trochę trwało, nim ktoś ostateczną diagnozę postawił, że to jest autyzm.
No trwało. Dzień, w którym dowiedziałam się, że Karol i Łukasz mają autyzm jednak, no to wspominam bardzo źle, bo właściwie załamałam się w tym momencie, tak. Zapadła wtedy, pamiętam, taka cisza i nie wiedziałam, co będzie dalej, nie wiedziałam, jak będzie wyglądało moje życie, nasze życie. Nie wiedziałam wtedy nic.
Osoba, u której zdiagnozowano autyzm, ma problemy i z porozumiewaniem się, i ze współpracą, i także ma specyficzne zainteresowania, często określane jako zainteresowania stereotypowe. Na przykład Łukaszek bardzo interesują się kręceniem różnymi przedmiotami, tak? I Łukaszek na przykład potrafi wykonać zadanie, ale często nawet wykonując jakieś zadanie, które lubi, jednak gdzieś tam z boczku próbuje sobie zakręcić rzeczą, którą akurat ma w ręku. Natomiast nie można powiedzieć, że te wszystkie osoby są takie same, ponieważ ile osób autystycznych, tyle autyzmów, można tak powiedzieć. Jedne dzieci w ogóle nie mówią, a inne mówią, ale jakościowo jest to inne troszeczkę. Taka osoba nie potrafi nawiązać takich głębokich relacji społecznych, ma problemy z interpretacją tego, co się dzieje w życiu społecznym i nie potrafi się do końca dostosować, naśladować. A są dzieci, które interesują się specyficznie jakimś, nie wiem, rozkładem jazdy pociągów, tak? Albo czytają encyklopedię i fascynują się tym i bardzo wchodzą dokładnie w poznanie tej sfery. Osoby autystyczne, ponieważ mają trudności w relacjach społecznych, często budują sobie poczucie bezpieczeństwa nie na relacji z bliskimi osobami, a na rzeczach, które są wokół.
Tak zauważyłam, że Łukasz tak bardzo przygląda się i Karol też właśnie na zwierzęta, tak? Że ich to interesuje.
A bajki nie.
A bajki nie. Bajki ich w ogóle nie interesują.
A bajki nie.
No ale to już jest coś. Zauważyliśmy właśnie głównie na zajęciach hipoterapii, że chętnie jeżdżą na tych koniach, że im to sprawia przyjemność. Nie wiem, wydaje mi się czasem, że oni się <laughs> lepiej dogadują z tymi zwierzętami niż z ludźmi. U nich był jeden wielki chaos. Rozbiegani, rozlatani, nie potrafili przy stole usiedzieć. Zaczęliśmy od metody behawioralnej, która była, rzekłbym, najbardziej znaną metodą, jeśli chodzi o tutaj leczenie dzieci autystycznych.
Pierwsze właśnie takie siadanie przy stoliku z zegarkiem w ręku, ze stoperem, można by powiedzieć. Minutowe, 2 minuty, 3 minuty, 5 minut, tak, ile najdłużej wytrzyma przy tym stoliku, żeby po prostu móc kontrolować swoje zachowanie.
Karol i Łukasz chodzili do ośrodka, płaciliśmy bardzo duże pieniądze i na następny rok było przedłużenie jakby umowy, tak? I wtedy pamiętam, że pani właścicielka prowadząca ten ośrodek, która zresztą była psychologiem,
Prywatny ośrodek.
prywatny ośrodek, tak, przygotowała umowę i ja po prostu przeczytałam tą umowę przy niej. Zobaczyłam, że ta kwota jest zdecydowanie większa od przyszłego roku. No i niestety już mnie na to nie było stać. I wtedy poprosiłam ją, jak po prostu człowiek człowieka, żeby wzięła pod uwagę to, że mam bliźniaki, tak, z tym problemem i żeby chociaż temu jednemu dziecku policzyła taniej. No ale niestety usłyszałam wtedy słowa, że my nie jesteśmy instytucją charytatywną, więc albo pani płaci, albo do widzenia. No i niestety musiałam się pożegnać z tym ośrodkiem. Oczywiście bardzo to przeżyłam. Poczułam się jak taki zbędny śmieć, który już po prostu nie ma kasy, to spadaj. Znajomi, przyjaciele się od nas, mogę śmiało powiedzieć, odwrócili, ponieważ no, mają zdrowe dzieci, które nie rozumieją jednak choroby. Jest to bardzo ciężka sytuacja, to już mówię, nie chodzi też o finanse, ale chodzi też o to, że brakuje nam rąk do pomocy, tak, osób do pomocy.
Karol i Łukasz chodzili, uczęszczali do szkół prywatnych, ponieważ było tam dużo zajęć, które by po prostu im pomogły. No niestety od 2 lat chodzą do państwowej szkoły, gdzie to jest szkoła bezpłatna, ponieważ na prywatne ośrodki, na prywatne szkoły już nas w tej chwili nie stać, bo mnóstwo pieniędzy pochłonęły i leki, i te terapie, które tak naprawdę nie wiadomo, czy okazały się skuteczne, czy też nieskuteczne.
A kto lubi jeść banany? No kto lubi banany? Małpa. A serek? Kto je serek? Kto je serek? Nie, nie małpa. Myszka.
Więc no, państwo nic w tym kierunku nie robi, nie mamy usług opiekuńczych, które tak naprawdę nam się powinny należeć, ale oczywiście tu, gdzie mieszkamy, no to w Pruszkowie nie ma takich możliwości. Zastanawiam się, co będzie dalej, tak? Jak dorosną właśnie, jak będą mieli 15, 20 lat i po prostu mnie to przeraża. Moje dzieci mają 10 lat, ja nie usłyszałam słowo mama, tak? Jest to dla mnie bardzo przykre. No i też tak do końca nie mogę się z tym pogodzić, że już nie usłyszę, aczkolwiek nie wiem, może się jakiś cud zdarzy. Jakbym wygrała w tego totolotka, to chciałabym im stworzyć taką farmę życia. Wiem, że coś takiego istnieje gdzieś pod Krakowem.
Gdzie to polega na tym, że jest dom, tak, po prostu ten dom wygląda jak rodzinny dom, gdzie jest kilkoro tylko tych dorosłych już ludzi z autyzmem, gdzie mają zapewnioną terapię ciągłą, tak, mają zorganizowane zajęcia. Są chwile szczęśliwe, kiedy Karolek i Łukaszek przychodzą do mnie, przytulają się, uśmiechają się i to mi wystarczy, żeby właściwie odrzucić od siebie te beznadziejne myśli. Chcę, aby żyli godnie, aby szanowano ich i akceptowano po prostu takimi, jakimi są. Po prostu chciałabym otworzyć im świat.